Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie, więc narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Gdzie lisy mają swe jamy, a ptaszki swoje gniazdeczka, dla ciebie brakło gospody, tyś musiał szukać żłóbeczka. A dzisiaj czemuż wśród ludzi tyle łez jęków katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemuż wśród ludzi tyle łez jęków katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.